A teraz będzie o sporcie, o którym jeszcze w naszym programie nie było i o drużynie, o której jeszcze nie było. W sobotnie upalne popołudnie jedyna drużyna futbolu amerykańskiego, amerykańskiego z Lublina, Tytani, rozegrała pierwszy towarzyski mecz na własnym boisku. Rywalem, rywalem Lublinian byli goście ze Śląska, Falcons Tychy.
Po bardzo interesującym meczu gospodarze okazali się mało gościnni i wygrali pewnie dwadzieścia do ośmiu, a tak to zwycięstwo ocenia quarterback Tytanów Andrzej Jakubiec.
Początek był rzeczywiście bardzo dobry, rozpoczęliśmy od razu jednym przyłożeniem. Potem okazał problemem się snap jeden, który poleciał bardzo wysoko od naszego centra, no i niestety ta akcja była już stracona. Ale w drugiej kwarcie już wiedzieliśmy, że musimy się zebrać sobie i tak jak było widać, im daliśmy tylko zdobyć jedno przyłożenie, a sami dołożyliśmy jeszcze dodatkowe dwa i jeszcze przy podwyższenie za dwa punkty, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Drugie przyłożenie dla gospodarzy było autorstwa running backa Marcina Grossmana, który wspomina udaną akcję, a quarterback chwali kolegę za jej efektowne wykończenie.
Przede wszystkim udało nam się ściągnąć wszystkich obrońców na prawą stronę, dzięki dobremu rozstawieniu w polu. Dzięki temu miałem otwartą drogę do endzone'u i po prostu udało mi się przebiec. No, i oczywiście zorientowali, ale jednak udało się jeszcze ich wyprzedzić i odległość nie była zbyt duża, więc przyłożenie, później dobre podwyższenie za dwa punkty.
Po meczu zawodnicy Tytana Lublin nie kryli radości ze zwycięstwa.
Kto wygrał? Tytani! Kto wygrał? Tytani! Kto wygrał? Tytani! Tytani! Tytani!
A już teraz w naszym studiu porozmawiamy z jednym z zawodników Tytanów, Marcinem Paprotą. Witamy Cię, Marcinie.
Cześć, witam wszystkim.
No, zacznijmy od początku. Tak jak się u Was zaczęło. Skąd się zaczęło? Skąd pomysł na zorganizowanie drużyny futbolu amerykańskiego w Lublinie?
Sam pomysł narodził się w, we wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku, bo tak się składa, że akurat byłem, na, byłem na, od początku na tych treningach i pewnego dnia kolega powiedział, że wpadł na pomysł, aby założyć w Lublinie drużynę futbolu amerykańskiego. Sam się zdziwiłem, nigdy w tej, na tym sporcie nie, nie, znaczy słyszałem, ale nie wiedziałem, jakie są jego zasady. I po prostu stwierdziłem, że no może warunków fizycznych takich nie mam odpowiednich, ale kolega stwierdził, że żebym przyszedł, zobaczył, może mi się spodoba. Tak jakoś przyszedłem na pierwszy trening i od tamtej pory już trenuję, od tamtej pory trenuję regularnie.
Przypomnijmy, naszym gościem jest Marcin Paprota, zawodnik Tytanów Lublin, jedynej drużyny futbolu amerykańskiego w regionie. Przygotowywaliście się jakoś specjalnie przed założeniem klubu? Jakieś wcześniejsze zebrania były, czy to tak poszło spontanicznie?
To znaczy na początku trenowaliśmy dla przyjemności, a potem formalnie istniejemy jako stowarzyszenie już od dwa tysiące dziesiątego roku. Na, na początku była to tylko przyjemność, a potem każdy się wkręcał w ten sport coraz bardziej i bardziej. Stwierdziliśmy, że fajnie byłoby coś z tego zrobić, coś więcej, nie tylko hobby.
Mhm. A powiedz nam, skąd w ogóle nazwa Tytani Lublin?
No z tym to była długa historia, bo nas było, dużo było y, propozycji, były głosowania, a w końcu i tak nazwa przeszła nazwa, która, która nie była, nie była brana pod, pod głosowanie. Kiedyś kolega organizował w Ostrowie Lubelskim drużynę, nazywała się Tytani Lubelszczyzna i potem ten pomysł nie powiódł się i potem jakoś stwierdziliśmy, że wypadałoby może taką nazwę zrobić u nas w Lublinie. I tak jakoś jeszcze ogląda, też każdy z nas oglądał film Remember the Titans i jakoś tak poszło i każdy przyjął tą nazwę, przyjął tą nazwę, zaakceptował ją i jakoś tak zostało.
Ale jednak spolszczyliście tą nazwę, bo zauważyłem, inne kluby futbolu amerykańskiego nawet w Polsce sięgają jednak do tych amerykańskich nazw, Falcons, Tychy, tam tego typu sprawy, wy jednak po polsku.
Tak, by było nad tym rozmowa, ale stwierdziliśmy, że mimo że futbol jest amerykański, ale gramy w Polsce, to wypadałoby, aby nazwa była polska.
Z pewnością słusznie. A powiedz nam, czy drużyna Tytani Lublin cieszy się zainteresowaniem? Chodzi mi o takie zainteresowanie mm, zarówno ze strony widzów, czy tacy się pojawiają, ale także samych zawodników. Ilu w ogóle was jest?
Teraz regularnie trenuje jest około dwudziestu pięciu osób, to znaczy regularnie, od około tygodnia, bo tydzień temu zrobiliśmy rekrutację, także część zawodników była zupełnie zielona, nie chodzi o nasz kolor koszulek, ale nie mieli pojęcia o tym sporcie, ale teraz jest około nas dwudziestu pięciu osób. To przewinęło się przez naszą drużynę, licząc od początku może około stu osób, a na, tak na, na stałe zostało teraz te dwadzieścia, około dwudziestu pięciu osób.
Jak z oglądalnością, że tak powiem, ktoś czasami się zaplącze, jakiś widz i po...
Tak, ale to bardziej jako tak chyba na razie jako ciekawostka się pytają, wow, a w co wy gracie? No futbol amerykański. A, budowlani. Mówimy, nie, budowlani to rugby. A wy co jesteście? No tytani, aha. Tak pytają, pytają, ale ludzie zaczynają nas słyszeć, bo czasem się komuś mówi, że gram w futbol. A, tytani. Już zaczynają ludzie kojarzyć.
Mhm, właśnie tutaj padła nazwa budowlanych i o to tak też chcieliśmy zapytać, czym w ogóle futbol amerykański różni się od rugby?
No tak na pierwszy rzut oka w rugby grają bez ochraniaczy, my gramy w ochraniaczach. Ktoś może powiedzieć, że to jest mniej męskie, ale jak nawet obliczyli to w amerykańskim programie, w futbolu amerykańskim są, uderzenia są trzy razy mocniejsze niż w rugby. Też w naszym sporcie możemy podawać do przodu. Jest jedno podanie do przodu, które właśnie wykonuje quarterback i akcje są zatrzymywane. W rugby ta gra jest tak jakby ciągła. My mamy cztery próby na zdobycie, cztery próby na przejście dziesięciu yardów i potem je przejdziemy, mamy kolejne cztery próby i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj porównanie z rugby wypadło na korzyść, można powiedzieć, futbolu amerykańskiego, ale jak, co byś powiedział o zasadach bez porównania już do rugby, bo to jest mało znany w Polsce sport, tak pokrótce, o co tam właściwie chodzi?
Mhm.
Wiadomo, trzeba zdobyć więcej punktów niż rywal, ale jak się te punkty zdobywa?
Tak. Tak, zdobycie większej ilości punktów to podstawa. Punkty możemy zdobywać na taki sposób jak przyłożenie, czyli sześć punktów, lub field goal, czyli kopnięcie z pola, za, kopnięcie z boiska za trzy punkty i po każdym przyłożeniu możemy jeszcze gramy akcję podwyższenie za jeden punkt lub kopiemy z drugiego yarda lub z drugiego yarda gramy akcję za dwa punkty, czyli robimy normalną akcję biegową lub podaniową. Jeszcze możemy też zdobyć safety, czyli za dwa punkty, czyli powalenie zawodnika w ich polu punktowym.
Mhm, jest też takie specjalistyczne słownictwo, jeśli chodzi o futbol amerykański. Mógłbyś nam tutaj kilka tych słów przetłumaczyć, na przykład quarterback.
Quarterback to po naszemu rozgrywający, tak jakby to można spolszczyć. Na przykład wide receiver jest to skrzydłowy, running back to jest to biegacz, na przykład huddle jest to zebranie zawodników, stają w kółku i ustalana jest, jaka będzie grana następna akcja. No i tych yy, zwrotów jest naprawdę kilka lub kilkadziesiąt.
Mhm. I teraz troszkę muzyki zaserwuje nam tutaj Piotr Harmas, a po tej przerwie wrócimy do dalszej rozmowy z naszym gościem. Wracamy do audycji Dookoła Sportu i wracamy do rozmowy z naszym gościem Marcin Paprota, czyli zawodnik Tytanów Lublin, jedynego klubu futbolu amerykańskiego z naszego miasta. Marcinie, powiedz nam jeszcze, czy każdy w ogóle może trenować futbol?
Tak, każdy może go trenować, jest to jak najbardziej sport dla wszystkich, bo każdy znajdzie w nim swoje miejsce, zarówno i ktoś, kto jest no, silny, duży, mały, szybki, każdy znajdzie w nim swoje miejsce. Jedyne ograniczenie to ograniczenie wiekowe. Aby grać w li- polskiej lidze futbolu amerykańskiego, to ograniczenie wynosi siedemnaście lat, teraz w tych rozgrywkach, w których my będziemy grali, wynosi szesnaście lat.
Ale w górę nie ma ograniczenia.
Nie, może, mogą grać nawet i osiemdziesięciolatkowie, jeśli się czują na siłę.
Mhm. E, no właśnie, trenować może każdy, ale teraz na pewno e, jakby każdy się zastanawia, ile taki sprzęt, w którym musicie grać, e, może kosztować. To jest w ogóle drogi sport?
Nie, nie jest to drogi. Znalazłbym na pewno kilka sportów, które są od niego droższe. No na pewno może to niektórych odstraszyć, ale to naprawdę nie są aż tak wielkie sumy. Sport, sprzęt nowy na pewno jest droższy, ale na pewno jest dość dużo aukcji na Allegro, bo drużyny się wymieniają sprzętem, także na Allegro można już kupić tani, tańszy używany sprzęt w naprawdę dobrej jakości.
To jeszcze wymień, co to za sprzęt, co trzeba mieć na sobie, żeby trenować.
No na pewno trzeba mieć kask i pad, czyli ochraniacz na barki. No i ewentualnie opcjonalnie suspensor, czyli ochraniacz na krocze. Stwierdzę, że to najważniejszy ochraniacz.
No tak.
No i ewentualnie jakieś ochraniacze na łokcie, ale to już opcjonalnie, jak to, jak to uważa.
No i jak jest z waszymi treningami? Gdzie trenujecie?
Te, teraz trenujemy, całą zimę trenowaliśmy na Orliku, teraz przenieśliśmy się na boisko Fryderyk, które znajduje się na Czechowie, niedaleko ulicy Noskowskiego. No i tam trenujemy pod okiem naszego trenera, którego bardzo serdecznie pozdrawiam.
No właśnie, tutaj wymieniłeś trenera. Jak to jest? Jak w ogóle znaleźliście trenera do swojego klubu? Na pewno to nie było łatwe znaleźć w Lublinie trenera futbolu amerykańskiego.
To znaczy trenera znał mój, mój kolega, który właśnie zakładał tą drużynę, stwierdził, że on zna pewnego Amerykanina, który kiedyś grał w futbol i może, może, że, może z nim porozmawiać, żeby nam pomógł. I trener sam opowiadał, że przyszedł na pierwszy trening, chciał nam tylko pomóc, a to od razu każdy do niego się zwraca coach, coach. On, on papierów, że tak powiem, jako takich trenerskich nie ma, ale sam występował w lidze N C A A, lidze akademickiej, grał na pozycji centra.
Mhm. A kim jest ten tajemniczy trener?
Trener ja, ja, zawodowo jest profesorem prawa, pracuje na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim.
A jak się nazywa?
Dylan Swenson.
Mhm. Dobra, to powiedz nam teraz, czy w ogóle jako Tytani Lublin będziecie występować może w jakichś rozgrywkach?
Tak, w tym roku wystartujemy w rozgrywkach P L F A osiem, jest to futbol amerykański ośmioosobowy. W standardowym futbolu występują jedenaście osób na boisku. My niestety na razie nie byliśmy w stanie występować w drugoligowych rozgrywkach, ponieważ no, nie mieliśmy wystarczającej liczby sprzętu i ludzi, bo to akurat była tym akurat najgorsza ta rzecz. No i wystartujemy w rozgrywkach P L F A osiem, które zaczną się już pod koniec sierpnia. Pierwszy turniej będziemy grali w Rzeszowie, a pod koniec września będziemy grali turniej w Lublinie, na który serdecznie wszystkich zapraszam.
A co do sierpnia? Jeździcie po Polsce, rozgrywacie mecze towarzyskie?
Yy, tak, będziemy grali jak najwięcej sparingów, żeby zdobyć jak najwięcej doświadczenia i przetrzeć się. No i będziemy na pewno grali część, część meczy na wyjeździe, a część meczy będziemy grali u siebie, tak jak wczoraj.
Jak na razie dwa mecze, z tego co wiem, rozegraliście i jak wyniki?
Tak, no pierwszy mecz graliśmy w Warszawie z drużyną y, Warsaw Werewolves, wygraliśmy dziewiętnaście do sześciu i wczoraj graliśmy z drużyną Falcons Tychy, wygraliśmy dwadzieścia do ośmiu.
No pięknie się to zapowiada.
A jeszcze coś mówiłeś o takiej ciekawej anegdocie, e, jeśli chodzi o pierwszy mecz.
Tak, to znaczy pojechaliśmy, nastawialiśmy się tam na wspólny trening z drużyną Werewolves, bo taki, taki był plan, wspólny, wspólny trening i potem taka minigierka w mieszanym składzie. Dojechaliśmy, nas było tylko jedenastu, w tym jeden kontuzjowany ze złamanym palcem. Yy, a wspomnę, że na boisku grało jedenaście, jedenaście osób, więc grali wszyscy, nie zmienialiśmy się formacjami, więc każdy grał w pełnym wymiarze czasowym. No i jakoś udało nam się wygrać.
Mhm. I powiedz nam teraz, jakie plany? Będziecie, mówisz, że będziecie chcieli zdobyć jak najwięcej doświadczenia, ale liczycie na zwycięstwo.
No na pewno, w sporcie na pewno gdyby ktoś nie wierzył w zwycięstwo, na pewno by nie startował w jakichkolwiek rozgrywkach. Dlatego jak najbardziej nie chcemy być jacyś aroganccy i wywyższać się, ale na pewno wierzymy w siebie i damy z siebie wszystko, żeby nie zawieść i Lubelszczyzny, bo jesteśmy jej jedynym reprezentantem, no i swoich bliskich i siebie.
I tego na pewno wam z całego serca życzymy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był dzisiaj Marcin Paprota, zawodnik Tytanów Lublin, jedynego na Lubelszczyźnie, jak przed chwilą słyszeliście, klubu futbolu amerykańskiego.
I to tyle w programie Dookoła Sportu dzisiejszym. Program pomogli przygotować Paweł Jakubowski, Bartek
Chomicki, Tomasz Łątkowski i Kuba Wójtowicz. Za konsoletą Piotr Harmas, a z wami przez ostatnią godzinę byli i Bartosz Filipowicz.
Adrian Górny.
Do usłyszenia.
Sponsorem audycji jest siłownia i aerobik Samson. Od poniedziałku do soboty, Lipowa siedemnaście.
Dookoła sportu.
Czyli najaktywniejszy program w eterze.
Dookoła sportu. Najświeższe informacje sportowe ze świata i regionu.
Wywiady, komentarze, relacje z lubelskich wydarzeń sportowych. W każdą niedzielę o godzinie dwudziestej. Zapraszamy.
Akademickie Radio Centrum. Akademickie Radio Centrum. Lublin dziewięćdziesiąt osiem i dwa F M. Akademickie Radio Centrum. Więcej rocka.